Dzień dobry, nazywam się Marek Hyla i zapraszam serdecznie na H R Open Forum, na którym to będę miał sposobność i przyjemność prezentować model kluczowych momentów rozwoju pracowników. Opowiemy razem z moim kolegą podczas sesji o sześciu momentach, które mają znaczenie w rozwoju pracowników, w budowaniu ich zaangażowania w rozwój oraz o osiemnastu doświadczeniach, które te, to zaangażowanie będą budować. Zapraszam również na część open space'ową, która odbędzie się rankiem jedenastego marca.
Dzień dobry, nazywam się Ariel Wrona i chciałbym serdecznie zaprosić Państwa na H R Open Forum, gdzie wspólnie z Markiem Hylą będziemy opowiadali o modelu kluczowych momentów rozwoju pracowników, e, który rzeczywiście, e, wpływa na to, w jaki sposób myślimy o szkoleniach i jak można je, e, można je prowadzić lepiej. E, szczególnie zależy nam na takiej, mm, otwartej rozmowie z Państwem, e, po-, podczas, e, Open Space'u, który odbędzie się na chwilę przed konferencją. Bardzo chętnie wysłuchamy Państwa, e, doświadczeń i też uwag do tego, co chcemy przedstawić.